Uj, tu już tanka nie będzie raczej.
O, <laughs> właśnie go słychać.
Ja pierdolę!
Dobra, kanister gdzieś tam był?
Ale... Tak, był.
Dobra.
Ale jaja.
Czy nie wziął? <laughs>
Spróbuję go.
A jest ten, kanister ktoś tutaj niósł.
No ja.
No i co, a biegnie stamtąd czy stamtąd?
Nie no, od frontu gdzieś.
Żeby tylko nie był ten. Na pociągu, żeby nie lazł. Kurwa, no i na pociągu jebany.
Na pociągu.
Dobra, strzelać!
Pierdzielamy.
Czekamy!
Zamknij drzwi.
Kurwa.
No. Do ciebie...
Zapędziłem się w kozi róg.
Czekaj. Odciągnę uwagę od ciebie. Nie wyszło.
A.
Tak?
Dobra, leży.